Co zrobić, gdy dłużnik nie płaci faktury? Przede wszystkim ustalić przyczyny braku płatności. Przyczyn może być wiele, ale najważniejsze, żebyś Ty nawet i zanim zgłosisz się do adwokata czy radcy prawnego, ustalił, jaka jest przyczyna według tego dłużnika Twojego niepłacenia faktury. Przyczyn może być wiele. To może być przyczyna stricte leżąca po stronie dłużnika, czyli na przykład ma problemy w płatnościach. To może być przyczyna taka, że stwierdził, że nieprawidłowo wykonałeś swoje zobowiązanie i dlatego on odmawia płatności. To może być brak częściowej płatności. To może być jakieś nieporozumienie na etapie realizowania umowy. Natomiast w momencie, kiedy zgłaszasz się do prawnika, jest to bardzo istotne, żeby prawnikowi powiedzieć, jakie jest stanowisko drugiej strony. Bo oczywiście w momencie, kiedy trafiasz do prawnika i adwokat, radca prawny wysyła, kieruje wezwanie do zapłaty do tego Twojego dłużnika, otrzymuje się już bardzo oficjalne stanowisko. W momencie, kiedy jednak jest ten etap taki, powiedzmy, nieoficjalny, a więc wyłącznie Ty korespondujesz, czy to SMS-em, czy to mailem, bo to też jest dopuszczalne, to też potem będą dowody. Więc jeżeli jest taka sytuacja, że jesteś na etapie kierowania wezwania, zapytania do dłużnika, kiedy zapłaci, czy zapłaci, takich luźnych pytań i oczekujesz tych odpowiedzi, drukuj, ustalaj, jaka jest przyczyna, a więc czy on zapłaci, czy nie zapłaci, czy na przykład, bo czasami są takie sytuacje, w których dłużnik mówi na samym początku, no nie mogę teraz zapłacić, bo mi klient nie zapłacił, mój kontrahent mi nie zapłacił i dlatego nie zapłacę za zrealizowaną dla Ciebie usługę. Czyli dla prawnika no to jest rewelacyjna informacja, bo to oznacza, że tamta strona nie kwestionuje sposobu czy jakości wykonania przez Ciebie tej usługi, produktu, dostawy itd., tylko po prostu przyczyny leżą po drugiej stronie, są niezależne od Ciebie i nie jest kwestionowane to, że ta umowa została zrealizowana. W takiej sytuacji łatwiej następnie dochodzić tego roszczenia przed sądem. Natomiast w sytuacji, kiedy niejako przeskoczysz ten etap, może się zdarzyć, że trafiasz do adwokata czy radcy prawnego z informacją, no dłużnik mi nie zapłacił faktury i w zasadzie nie mam żadnej informacji od niego, z jakich przyczyn. No to wówczas już wchodzimy w taką drogę, powiedzmy, bardziej formalną i wtedy po wysłaniu wezwania do zapłaty, które powinno być w takiej sytuacji takim drugim etapem, nie pierwszym, drugim etapem, po wysłaniu wezwania do zapłaty przez adwokata, który Cię reprezentuje, druga strona na ogół też kieruje sprawę do adwokata czy radcy prawnego i wówczas jest to już takie, powiedzmy, formalne stanowisko, w którym przyczyny, które są podawane, mogą być zgoła inne od tych, które były pierwotne.
Dlatego tak ważne jest nieprzeskakiwanie tych poszczególnych etapów, a więc najpierw droga nieformalna, ustalenie takich faktycznych przyczyn, rzeczywistych przyczyn braku płatności. Dopiero w drugiej kolejności zgłoś się do prawnika i trzecia sprawa, nie czekaj, dlatego że roszczenie może się przedawnić. Prawnik też ustali, czy to roszczenie, jaki jest termin przedawnienia, kiedy należy wystąpić do sądu, jaka jest opłata sądowa i tego warto nie robić na ostatnią chwilę. Także trzy kwestie. Droga nieformalna, droga formalna, wezwanie do zapłaty, no i następnie, jeżeli to byłoby nieskuteczne, no to wówczas pozew do sądu.